Cześć, witam Was w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy kluski żelazne. Inaczej nazywają się one przecieruchami. To jest dopełnienie wszystkich rodzajów klusek, jakie ja mam na swoim YouTubie. Mam już kluski parowe, czyli pampuchy. Mam już kluski kładzione, yy, kopytka, kluski śląskie yy, i też jeszcze inne rzeczy, takie dodatki do sosów, do dań głównych. No i te kluski żelazne to jest taki przysmak, który smakuje nieco inaczej niż wszystko, skrzyżowanie placków ziemniaczanych, oczywiście ugotowanych, a nie usmażonych, z kopytkami czy też kluskami śląskimi. Bardzo pyszna potrawa. Zobaczcie, to naprawdę jest proste. I oto produkty. Tutaj mam ziemniaki ugotowane wcześniej i przeprasowane przez tak zwaną kweczkę, tak się u nas mówi na praskę, do ziemniaków. Około siedemdziesiąt dekagramów ziemniaków, a tutaj mam resztę z dwóch kilogramów ziemniaków, tych, które były razem wszystkie obrane, i tutaj jest około kilo trzydzieści, kilo dwadzieścia, tak mi się tutaj zrobiło. I tak naprawdę tych klusek będę miał całe mnóstwo, bo to jest dwa kilo pyrów. Jedno jajo będzie potrzebne, odrobina sody tylko. Mąka ziemniaczana, czyli skrobia, i mąka zwykła, pszenna. Będziemy jej dodawać sukcesywnie w miarę zagęszczania się naszego ciasta i sól, to wszystko. A tu przyrządy, jakie będą potrzebne, czyli <laughs> miska to nieważne, tarka oczywiście do ziemniaków i sito, bo będziemy to przesiewać te ziemniaki i odlewać z nich soki, które tam zostaną. No to działamy. Przed rozpoczęciem działania z ziemniakami widzicie, tutaj zagotowuję wody cały duży garnek z odrobiną oleju i dwoma solidnymi łyżkami soli. No więc czeka nas teraz żmudna robota, starcie ziemniaków na tej drobnej tarce. Możecie użyć oczywiście maszynki takiej specjalnej do tarcia, takiej do mielenia z odpowiednim sitem, albo ewentualnie sokowirówki. Aczkolwiek najlepsze będą właśnie ścierane tu bezpośrednio na tarce. I zobaczcie, tutaj mamy już starte ziemniaczki, ale mają mnóstwo soku, są bardzo płynne. Musimy je koniecznie odsączyć. Bierzemy drobne sito, jakiś pojemnik i już wrzucamy tutaj wszystko. I teraz mieszając tu i dociskając troszkę, przeciskamy jak najwięcej tego, żeby się tutaj nam odsączyło bardzo mocno, bo kluski muszą być dosyć gęste, nie mogą być płynne, bo będziemy je gotować w wodzie. Muszą być mniej więcej takie jak kluski kładzione. Od czasu do czasu możecie podnieść sito i zobaczyć, czy jeszcze leci sok. Jak leci, to oczywiście jeszcze chwilę. Już mi się te przetarte ziemniaki dosyć mocno odsączyły, więc wrzucam je po prostu do naszych ziemniaków ugotowanych. A tutaj zobaczcie, ile soku zostało. I tam na dnie zbiera się mąka ziemniaczana, tak zwany krochmal z tartych ziemniaków, więc to na wierzchu wylewamy. O, i teraz widzicie, że tutaj właśnie jest taka biała powłoka. To jest wszystko z naszych ziemniaczków tartych. I żeby nie stracić tej mąki, wrzucamy ją z powrotem do miski. To jest najbardziej naturalna mąka ziemniaczana, jaką można mieć. Rozkładamy to trochę, wbijamy jajo Dosłownie szczypta sody, czubek łyżeczki. Soda będzie pozwalała nam spulchnić trochę to ciasto i te kluseczki. Dwie łyżki, więc ja takie czubate łyżeczki mąki ziemniaczanej, skrobi ze sklepu i płaską łyżeczkę soli, żeby w środku były trochę słone, a mamy też słoną wodę. Tam też ta woda nam pozwoli te kluski mocniej osolić, więc na razie to wymieszam i zobaczę, jaka jest konsystencja. Nie dodaję jeszcze mąki pszennej.
To mieszanie musi trwać tak długo, aż uzyskacie jednolitą, równą masę i zobaczmy, jak to wygląda.
No widzicie, zobaczcie, można już nabierać kluseczki i do wody je wrzucać, ale ja nie dodałem w ogóle mąki pszennej, więc troszeczkę posypiemy, żeby tą masę wyrównać, żeby lepiej się skleiła. Mąka lekko nam pęcznieje i będzie nam się lepiej później gotowało, nie będą się może rozlatywały. Tak przypuszczam, bo taka sama tylko ziemniaczana masa może nam trochę się rozlatywać, więc odrobinę tej mąki wrzucę. Na razie tak po wierzchu dosłownie dwie łyżeczki. I znowu musimy to dokładnie wymieszać. Wtedy mieszałem około czterech do pięciu minut, a teraz troszkę krócej, żeby ta mąka nam się tutaj rozeszła. Myślę, że z minutkę, dwie i już. Zobaczcie, jaka piękna. Wszystko mamy już przygotowane, możemy gotować. Na łyżce formując takie kluseczki, wrzucamy je po prostu do wody, żeby się pięknie gotowały. A ja do nich przygotowałem jeszcze sos. Pokażę Wam jaki. Nie możemy tutaj nałożyć za dużo, zobaczcie, bo one pływają, są lekkie i nie możemy tam napakować do oporu. A Wy tak naprawdę, jak chcecie zrobić sobie mniej, to po prostu zmniejszcie proporcje i będziecie mogli zrobić wszystko z kilograma ziemniaków.
Przykrywam troszkę, tak żeby była szczelina i gotujemy około trzy do pięciu minut maksymalnie, żeby nam się nie rozgotowały. I następna porcja. Słuchajcie, moi drodzy, stała się rzecz straszna, tego czego się obawiałem właśnie. Kluski są zbyt rzadkie, rozgotowały się. Ale to nie jest moja wina wcale, nie. Chodzi o to, że takie kluski powinno na początek gotować się właśnie na próbę. A ja poszedłem na żywioł i zrobiłem je od razu, ale przecież poprawię jeszcze. Nie zmarnowaliśmy niczego, zaraz wam pokażę. Natomiast w czym jest rzecz? Chodzi o to, że ziemniaki są różne dla różnych pór roku, dla różnych sprzedawców, dla różnych sklepów i trzeba uważać. Myślałem, że jedno jajko wystarczy i odrobina mąki, a jednak nie, trzeba po prostu było wbić jeszcze jedno jajko i to właśnie zrobiłem teraz i dodałem więcej mąki, żeby one się bardziej kleiły, bo w tej chwili faktycznie rozgotowują się, zobaczcie.
Tu macie przykład, jak to wszystko tak troszeczkę wygląda jak mała glina.
Ale w smaku po prostu są rewelacyjne, słuchajcie. Mmm. Doskonałe, natomiast troszeczkę za miękkie, więc ja dodałem jeszcze jajko, wsypałem więcej mąki pszennej i łyżeczkę mąki ziemniaczanej, dodatkowo taką czubatą. No, możecie to uzupełnić właśnie, tak podam to w proporcjach na samym początku w składnikach, opcjonalnie, w zależności od tego, jakie mamy ziemniaki. Gotujemy dalej.
Tak w sekrecie powiem Wam, że nawet dobrze się stało, że tak się stało, jak się stało, ponieważ widzieliście taki przykład i nie będziecie na mnie tutaj rzucać jakichś kalumni, że co on podaje, to nam nie wyszło. Bo pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, ziemniaki wiodą tutaj prym i w zależności od nich mamy takie ciasto i teraz zobaczcie, mamy bardziej kleiste ciasto, ono się bardziej ciągnie, takie jak na kluski kładzione już naprawdę
I już gotuję dalej. No i spójrzcie, moi drodzy, teraz. Kluchy jak się patrzy, właśnie takie powinny być za pierwszym razem, ale niestety zróbcie próbę, po prostu będzie najlepiej. Tak właśnie wyglądają nasze przecieruchy, czyli kluski żelazne. Nazwa ich pochodzi od tego, że są takie troszeczkę sine. Tu akurat miałem dosyć dobre ziemniaki, które nie siniały, ale czasami zdarza się, że wychodzą takie szare prawie. No ale mówię Wam, że takie są przepyszne. Ten smak ziemniaczany jest wyjątkowo odczuwalny i naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zaraz kładę na talerz. No i mamy tutaj takie oto przepyszne danie, przepiękne kluseczki i cudowny sosik z łopatki wieprzowej z dodatkiem papryki. I pokuszę się też o spróbowanie tych kluseczek. Zobaczmy w środku, jak wygląda. O, fajnie, fajnie.
No i am. Mm. Ho, ho, ho. To jest obiad. Muszę Wam przyznać, że mięsko jest równie dobre jak te kluseczki, ale kluseczki są rewelacyjne.
Jeżeli chcecie zabłysnąć w towarzystwie, albo chcecie zabłysnąć przed teściami, albo na przykład teście chcą przed zięciami lub synowymi zabłysnąć, to możecie takie kluski zrobić nieczęsto spotykane, fantastyczne w smaku, nieprawdopodobnie inne od innych. Zapraszam Was na mojego YouTube'a, zobaczcie, co mam do powiedzenia na Facebooku, szukajcie też mojej strony internetowej środa gotuje kropka p l. Cześć, tak ma być!